No, mecz pod kątem kibicowskim na pewno mógł się podobać. Każda z drużyn po 4 w 1. Raz my goniliśmy wynik, raz przeciwnik. No, trzeba oddać szacunek naprawdę i pełne uznanie dla przeciwnika, bo postawili nam ogromnie ciężkie warunki do tego, żeby ten mecz dzisiaj wygrać. No nie udało się niestety. Jednak dalej jesteśmy w czołówce tabeli i myślę, że będziemy kontynuować tę pracę, absolutnie nie schodząc z toku taktycznego, który sobie obraliśmy. Jeśli chodzi o stracone bramki, no niestety troszeczkę na własne życzenie. Może w końcówce trochę za bardzo spanikowaliśmy, chcieliśmy utrzymać wynik, może nie tyle utrzymać wynik, co z większą jakością na naszą korzyść to przenieść w postaci na przykład 5-3. No nie utrzymaliśmy troszeczkę nerwów na wodzy i pechowo straciliśmy po przepięknej bramce gola na 4-4. No i poszło, no. Piłka nożna. No teraz przed nami mecz na szczycie. Jedziemy do Warszawy na Escole. Tam na pewno będzie równie ciężko, o ile nie ciężej o punkty. Ale już od jutra jesteśmy myślami przy następnym przeciwniku. Lecimy dalej.